Szanowni Państwo, Golden Marketing Conference, Paweł Tkaczyk ze mną.
Witam. Mówię, zarabiam na życie opowiadaniem historii, bo gawędziarz ma czasem takie negatywne konotacje.
Inny negatywny oddźwięk.
Walczę z tym, bo to jest świetna praca.
Wojciech Ławniczak z nami, Golden Marketing Conference. Natalia Hatalska, bez kozery możemy powiedzieć guru marketingu.
Ja wiem, że my dzisiaj mówimy bardzo dużo o nowych technologiach i my tych technologii nie unikniemy, ale musimy pamiętać, że to technologia ma służyć człowiekowi, a nie na odwrót.